Drogi Boże, nasz Ojcze Niebieski, przychodzę dziś rano przed Ciebie, prosząc o Twoją pomoc, abym mógł być lepszy każdego dnia. Panie, wiem, że droga chrześcijaństwa nie jest drogą łatwą, nie jest biernym przeżyciem jak oglądanie filmu, ale raczej aktywną i zdyscyplinowaną drogą, podobną do zaciągnięcia się do wojska. Pomóż mi, Ojcze, codziennie pamiętać, że naśladowanie Chrystusa wymaga aktywnego uczestnictwa i całkowitego poświęcenia. Łukasza, rozdział 9, przypomina nam, że pójście za Tobą, Panie, to poważne zobowiązanie. Jezus powiedział: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech codziennie bierze krzyż swój i naśladuje mnie. Pomóż mi, Panie, zrozumieć prawdziwy sens niesienia krzyża. Obym poniósł niezbędne poświęcenia, nawet jeśli oznacza to rezygnację z osobistych wygód, przychylności świata, a nawet własnych obowiązków rodzinnych. Wiem, że naśladowanie Chrystusa to coś więcej niż zwykła akceptacja, to rygorystyczne szkolenie w wierze. Panie, pomóż mi być zdyscyplinowanym w modlitwie, wiedząc, że to jest fundament silnego życia chrześcijańskiego. Niech każdego dnia znajdę czas na rozmowę z Tobą, nie tylko na pytanie, ale także na usłyszenie Twojego głosu i Twojego przewodnictwa. W Ewangelii Mateusza, rozdział 16, werset 4, Jezus powiedział: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i naśladuje mnie. Niech te słowa rozbrzmiewają w moim sercu i nieustannie przypominają o konieczności wyrzeczenia się siebie, swoich pragnień i pragnień, aby podążać drogą, którą dla mnie przygotowałeś. Ojcze, pomóż mi być oddanym czytaniu Pisma Świętego. Niech Twoje słowo będzie lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Obym odnalazł w niej mądrość, siłę i przewodnictwo niezbędne do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Panie, spraw, żebym postrzegał chrześcijaństwo nie jako zwykłą rozrywkę, ale jako życie pełne zaangażowania i całkowitego poddania się.
Pomóż mi żyć życiem oddanym naukom Chrystusa, odzwierciedlając Twoją miłość i łaskę we wszystkich moich działaniach. Panie, wiem, że podążanie za Tobą może oznaczać utratę łaski świata, stawienie czoła prześladowaniom, a nawet odrzucenie przez moich bliskich. Ale ufam, że Ty jesteś ze mną we wszystkich tych chwilach. Daj mi odwagę, Panie, abym pozostał mocny w wierze, nawet w trudnych okolicznościach. Pomóż mi pamiętać, że ofiary, które dla Ciebie ponoszę, są tymczasowe, a wieczna nagroda jest o wiele większa. Ojcze, pomóż mi postrzegać życie chrześcijańskie jako okazję do służenia, kochania i wzrastania w świętości. Niech będę żywym przykładem Twojej łaski i miłosierdzia dla otaczających mnie ludzi. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej przemieniającej mocy. Pomóż mi żyć w sposób, który będzie wielbił Twoje imię, będąc odbiciem światła Chrystusa w świecie. Panie, wzmocnij mnie do podejmowania codziennych duchowych bitew. Obym przywdział zbroję Bożą, jak opisano w 6 rozdziale listu do Efezjan, i był przygotowany na przeciwstawienie się podstępom wroga. Niech tarczą wiary, hełmem zbawienia, mieczem ducha i każdym innym elementem tej zbroi będę mógł stoczyć dobry bój wiary. Ojcze, pomóż mi pilnie szkolić się duchowo, wiedząc, że tak jak żołnierz potrzebuje rygorystycznego szkolenia, aby być gotowym do bitwy, tak i ja muszę przygotowywać się poprzez modlitwę, czytanie Pisma Świętego i prowadzenie świętego życia. Obym nigdy nie postrzegał chrześcijaństwa jako czegoś biernego i łatwego, ale jako wezwanie do działania i całkowitego poświęcenia. Panie, pomóż mi pamiętać, że życie chrześcijańskie to zobowiązanie na całe życie, a nie coś, co robię tylko wtedy, gdy jest to wygodne i łatwe. Spraw, abym pozostał Ci wierny we wszystkich obszarach mojego życia, wiedząc, że Twoja łaska mnie podtrzymuje. Ojcze, pomóż mi żyć na wzór Chrystusa, który oddał wszystko, aby pełnić Twoją wolę, nawet jeśli oznaczało to cierpienie i poświęcenie. Panie, pomóż mi podążać za Twoimi naukami z czystym sercem i zdecydowanym umysłem.
Niech moja wiara nie opiera się tylko na słowach, ale na czynach, które odzwierciedlają miłość Chrystusa we wszystkim, co robię. Niech będę światłem pośród ciemności, wskazującym drogę zagubionym. Pomóż mi postrzegać każdy dzień jako nową szansę, aby lepiej Ci służyć i wzrastać w mojej wierze. Panie, kontynuując tę modlitwę, proszę, aby Twoje światło oświeciło mnie i oświetliło ścieżkę, którą muszę podążać. Jezus nauczył nas nieść swój krzyż, wzywając każdego z nas do poświęceń i wyrzeczeń niezbędnych do naśladowania Go. Ojcze, pomóż mi w pełni zrozumieć, co to oznacza i żyć zgodnie z tym powołaniem. Niech zrozumiem, że niesienie mojego krzyża to nie tylko znoszenie trudności, ale całkowite i stałe poddanie się Twojej woli. Niesienie krzyża oznacza porzucenie doczesnych zajęć, wyrzeczenie się wygód tego świata i życie w służbie i poświęceniu. Panie, pomóż mi odłożyć na bok moje pragnienia i ambicje, abym mógł Ci służyć całym sercem. W Ewangelii Łukasza, rozdziale 9, wersecie 23, Jezus mówi nam: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech codziennie bierze krzyż swój i naśladuje mnie. Niech te słowa odbijają się echem w mojej duszy i codziennie przypominają mi o powadze mojego zaangażowania wobec Ciebie. Ojcze, daj mi siłę, abym porzucił rzeczy tego świata, które oddzielają mnie od Ciebie. Spraw, abym rozpoznał pułapki materializmu, dumy i egoizmu i wybrał drogę pokory, hojności i miłości. Pomóż mi żyć nie dla uznania ludzi, ale by podobać się Tobie we wszystkich moich działaniach. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości i Twojej łaski i abym wywierał pozytywny i znaczący wpływ na otaczających mnie ludzi. Panie, pomóż mi zrozumieć, że prawdziwym znaczeniem naśladowania Chrystusa jest rezygnacja z własnej woli, aby wypełnić Twoją. Obym żył zgodnie z naukami Jezusa, zawsze szukając Twojego przewodnictwa i mądrości. W Ewangelii Mateusza, rozdział 16, werset 24, Jezus przypomina nam, że naśladowanie Go wiąże się z głęboką osobistą ofiarą. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój. Ojcze, obym z radością przyjmował te ofiary, wiedząc, że to, co zyskuję, jest nieskończenie cenniejsze niż wszystko, co mogę stracić. Pomóż mi odnaleźć radość w służeniu, kochaniu i życiu dla Ciebie. Oby każde wyzwanie postrzegałem jako okazję do wzrostu w wierze i zaufaniu Tobie. Obym pamiętał, że tak jak Jezus niósł swój krzyż dla nas, tak i ja jestem powołany nieść moje dla Niego. Bądź błogosławiony każdego dnia. Zarejestruj się już teraz, aby Jezus jest drogą i wzmocnij swoją wiarę. Nie przegap żadnej modlitwy. Panie, pomóż mi żyć uczciwie, posłuszny Twojej woli w każdym aspekcie mojego życia. Niech moje działania zawsze będą zgodne z Twoimi boskimi przykazaniami, a nie tylko z moimi osobistymi pragnieniami. Niech będę przykładem wiary i uczciwości, żyjącej zgodnie z wartościami chrześcijaństwa we wszystkim, co robię. Pomóż mi być dobrym szafarzem darów i możliwości, które mi dałeś, wykorzystując je do wielbienia Twojego imienia i pomagania innym. Ojcze, spraw, abym w codziennym życiu ucieleśniał wartości chrześcijaństwa. Obym kochał tak, jak kochał Jezus, służył tak, jak On służył i żył tak, jak On żył. Niech we wszystkich moich kontaktach szukam sprawiedliwości, miłosierdzia i pokory. Pomóż mi postrzegać każdą osobę, którą spotykam, jako okazję do okazania Twojej miłości i łaski. Niech będę cierpliwa, współczująca i gotowa przebaczać, odzwierciedlając serce Chrystusa we wszystkim, co robię. Panie, daj mi odwagę żyć swoją wiarą otwarcie, bez strachu i wstydu. Niech będę latarnią światła w świecie często pogrążonym w ciemności. Niech moje życie będzie potężnym świadectwem Twojej miłości i Twojej przemieniającej mocy. Pomóż mi pamiętać, że chociaż droga może być trudna, Ty zawsze jesteś ze mną, prowadząc, wzmacniając i zachęcając. Ojcze, spraw, abym pozostał mocny w wierze nawet w obliczu prób i wyzwań.
Spraw, abym całkowicie zaufał Twojej opatrzności i Twojej miłości. Pomóż mi pamiętać, że tak jak apostoł Paweł powiedział w 8. wersecie listu do Rzymian, uważam, że naszych obecnych cierpień nie można porównywać z chwałą, która się w nas objawi. Niech mój wzrok będzie utkwiony w Tobie, wiedząc, że wieczna nagroda jest warta każdej ofiary, którą dla Ciebie poniosę. Panie, niech moje serce zawsze będzie zwrócone ku Tobie, szukając Twojego przewodnictwa i żyjąc zgodnie z Twoją wolą. Niech będę wierny do końca, wiedząc, że Ty jesteś wierny i sprawiedliwy, aby spełnić wszystkie Twoje obietnice. Ojcze, pomóż mi żyć w sposób, który oddaje Ci cześć, odzwierciedla Twój charakter i przyciąga innych do Twojego królestwa. Obym był żywym przykładem tego, co to znaczy być prawdziwym naśladowcą Chrystusa. Amen.